Cześć! Z tej strony Mario i dzisiaj sobie pogramy w Goodgame Empire. W, obok mnie jest...
D. Konrad.
E, nie nagrywam z nim, on stoi obok mnie, żeby nie było.
Tak.
E, na czym skończyliśmy? Skończyliśmy na tym, co mamy. Pięknie, symetrycznie, żeby było. Oddaj chleb.
Brzydko.
Dosyć brzydko.
Moja była ładniejsza.
Aha.
No.
E, dobra, otworzymy skrzynkę.
Miałem chyba tych.
O! Ładnie, ładnie. Teraz patrz. A nie.
No, miałem tutaj siedmiu chyba tych, tych władców.
Nie da się mieć.
Mm, da się. Ja miałem jeszcze ten.
A ty.
Miał, mogłem sobie same było.
Cicho bądź!
No bo lepiej.
Cicho bądź!
Może nagram jeszcze. Tylko nie od nowa.
No. Dobra, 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 dobra. Mhm. Co zrobimy? Musimy się yy, rozbudować. Nie, mamy mało hajsu. Idziemy za kogoś zaatakować. O nie, trzeba zebrać monety, podatki, podatki. Dawaj, dawaj, to, to. Teraz sobie walniemy takie ostrze. A to niech będzie. pięć godzin, dobra.
Sześć.
Mhm.
Mm.
Nie.
No tylko tych. No, baron rozbójnika.
Już go... Wiem, już go...
Bo
On, bo dobra.
jak go zaatakujesz, to on się, się nie zmieści.
Wiem. I tak najlepsze. Bo to jest komputer.
Nie ma żadnych maszyn oblężniczych?
Nie.
A ty jesteś słaby.
Cicho bądź!
No gdzie na maszynę oblężniczych stawiasz tego?
Cicho bądź! Nie znasz się.
Trzech. Oj.
Cicho bądź.
Dwóch.
A może ja sobie zostawię tam czterech, o.
Dobra.
Ty siedź cicho lepiej. Bo się nie znasz. Ja tak. Zlaćka. Idź, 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 idź. Już wygrana, może
Zobaczymy. Przegraj, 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 kurczę.
i szczegóły. Pa, jak wszystkie zrobiliśmy, żaden mnie nie umarł. Nie znasz się.
Masz już szpital?
Nie.
Nie dziwię się.
Czemu nie?
No słaby jesteś.
Rozmawiam z mistrzem tej gry. Dobra, więc moi kochani, yy, ulepszę sobie.
I tak ja, ja ci pokazałem tą grę.
Ale ja jestem lepszy. I zaczekałem zarąbistą flagę.
Moja była ładniejsza.
Wcale, że nie. No, nie pamiętasz jej!
No i co z tego, ale możesz ten... No, dobra, nieważne. No, giftuj.
Giftuj. A czekaj, bo ja chciałbym tamto ulepszyć, tamtą. Co ja zrobiłem? Nie chcę.
No co ty, co ty nie to robisz?
Chcę tą ulepszyć, ale... Chcę tą wieżyczkę ulepszyć.
Nie dół się.
Jak to się nie da?
Nie, poczekaj. Weź, cofnij, no, cofnij, cofnij, cofnij. O, nie, no, cofnij, żebyś nie było, żeby tego nie było. Do ciebie jak do psa. Żeby był numer mur pokazany. Brawo. I teraz tam, o, tam z tyłu, o, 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 o. Dobra, nieważne.
Nie znasz się. I muszę go ustawić, ją ustawić tak, jak było.
Nawet posągi tych. Miałem dwie, mam, miałem dwie wioski.
Cicho, nie znasz się.
Tylko że ja popełniłem...
Nie znasz się!
Znam się.
Nie. Upgrade. A czemu mamy drewno, to sobie nie będziemy marnować. I patrzcie, co teraz robię. Poziom dwa, poziom dwa i pa. Ulepsz to! Podaj. Ulepsz. Ulepsz.
No.
I, no i ładnie na dwój, drugim levelu straciliśmy i to dużo zapasów.
Szkoda, że cię zaatakować nie mogę. Oj, w minutę. Jednym łucznikiem bym cię rozniósł.
Aha. I, a patrzcie na to!
No ja mam chyba takie...
Pokażę wam mój prywatny świat. Jaki jestem też zarąbisty. I się nazywam Mario sto dwadzieścia bez przerwy.
Masz jeszcze jeden?
To jest mój prywatny, gdzie to jest? No wyszukaj mi to.
A to napisz te Konrad.
Nie nazywała się tylko wtedy.
Nie, to ja, to ja się nazywam.
Albo, gdzie to jest? No gdzie to jest? Czemu nie mogę?
To jest chyba, to są te ruiny. No. To jest swoje, no to albo tutaj, to drugie. O, widzisz? Ha, ruiny! <laughs> Ja! Wiedziałem, że to są ruiny. To było bardziej niż pewne.
Nie.
Napisz do Konrad.
Nie będzie cię, nie nazywała się wtedy Konrad.
Nazywam się. Dekord... No, Dekorad.
Bo mi inny nie działa. Zobacz, jak ciężko chodzi.
Wiem. No, no.
Może ziomal pięć dwa osiem dwa.
Mm. pięć osiem dwa.
pięć osiem dwa?
Mhm.
To jeszcze zombie dwa dwa zero dwa.
Mhm.
Bo miał takie ruskie nazwy.
Miałem dziesięć lat. A pani, że pamiętasz, no jak to?
No bo ty, ty nie, dobra, panie, to nie macie po prostu. Wróć do domu. Oddaj chleb. Ej, werbonie.
Miałem już tych.
Cicho bądź. Ty się już tak nie wymądrzaj. Bo się nie znasz.
Sam się.
Oddaj. O, jest skrzynia, dobra. Drewno, drewutnie dostałem. I teraz trzeba poszerzyć sobie mury. Tu. Poziomu czwartego. Co ja muszę mam zrobić, żeby mieć poziom czwarty?
Bida w kraju. Atakować.
Albo upgrade'ować. Upgrade'uj. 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 Dobra, już nic nie mogę i znów zaatakuję Ruska. Eee... Czekaj, zobacz na to. Baron.
Wiedziałam. Wiedziałam, że to będzie.
Dobra, to czekaj, muszę znaleźć swój świat. Bez przerwy. Dzisiaj już tych ruin nie...
Oglądałem dzisiaj tego. E...
I tak, pisaliście w komentarzach, że... Yy...
Nikt ci nie pisał.
Pisaliście, że spieprzyłem intro, dlatego intro już nie będzie.
Nikt ci tego nie pisał, ja ci to powiedziałem.
Nie, pisali mi też.
Mhm. <laughs> Bo ci usunęli subskrypcję. Było jedenaście, teraz ma siedem, idiota.
Miałem osiem.
Mhm.
Słuchaj, że moja ma... O, tu jest znów skarb. Dobrze, dobrze, ale patrz, jaki mam ładny ten obóz, taki, taki, taki fajny. I patrz, rycerz Maria pierwszy, rycerz Maria drugi.
Taki zamek jakby się na wymioty chciało. <laughs> Się na wymioty zbiera, jak się patrzy. Jak się nie chce iść, dzieci!
Nie patrz.
Ja znam wam bardzo mądrą lekcję. Jak nie chcecie iść do szkoły, to powiedzcie, że brzuch was boli. Potem zobaczcie zamek Maria i od razu zwymiotujecie i mamusia wam uwierzy i nie pośle was do szkoły.
Ta strata to ta yerba to jest śmieszne. Się normalnie uśmiałem. Się normalnie uśmiałem.
A tego jednego jeszcze.
O tak. Ruskie. Biegnijcie, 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 biegnijcie. Może go zaatakuję, tak.
Ja miałam konia.
Mogłem na koniach grać. I szybciej mi podróżowali, bo miałem konia.
Ja też mam konia.
Masz stajnię?
A gdzie jest stajnia? Ty mówisz mi o rzeczach, których nie mam pojęcia.
No musisz zbudować.
Zwycięstwo! Zero martwych, zero w ogóle uszkodzonych. Nie obchodzi mnie to. Z kim przegrałem?
Hmm.
Ktoś mnie zaatakował. Chorm coś tam. Dobra, odwiedzimy go. Zobaczymy, jaki go... No ja się nie dziwię, że ze mną wygrał.
To jest stajnia chyba.
No. Ale ja się nie dziwię, że ze mną wygrał. Szczegóły. trzynastu wysłał, brawo, dobrze, dobrze.
No zlamił cię i tyle.
Zero stracił.
Nawet nie musiał używać maszyn oblężniczych.
O, ktoś mnie zaatakował i wygrałem.
To jest wywiad, idioto.
A wynik ja... Czy to ja wrócę sobie do, do domku.
Że zrobiło coś takiego, że on zrobił wywiad, nie? Że pokazuje ci...
To jest on! I jak ja był jestem? Gdzie ja jestem? Gdzie był je...
No tak, go przegrasz.
Za ile przeszedł?
To jest mało.
A zawsze musiałem...
Ja dlatego byłem takich gości, gdzie mi dwa dni szli. I to jeszcze jak miałem konia. No bo tylko wtedy się opłacało, tak?
Już się nie chwal, nie chwal się, bo zaraz będziesz ten...
Bo... No. No ale przynajmniej dzięki tobie dzieci nie będą szły do szkoły, bo będą wymiotować. Jak będą patrzeć na twoją wioskę.
Bo jest piękna. Ja dopiero zaczynam, Jezus. To musisz go... Dlaczego ty musisz cały czas mi ją pokazać? Jakoś tak.
<laughs>
Nie chciałem.
No.
Nie masz przyjaciół.
Mam. Mam.
Nie masz. A to...
Czemu ty wszystko nie mówisz?
A ta dziewczyna, którą masz na tapecie, to jest z, z internetu wzięłaś takie zdjęcie, pierwsze lepsze. Tak. Dobra, zaatakujemy Czesiów. Ja nie chcę barona Roz, Rochujnika atakować. Mój zamek jest tu, dlatego ja sobie zaatakuję.
Czy nie ma żadnych jakichś cieniasów oprócz o, dookoła mnie? Poziom tralal. No nie, ja tylko barona rozbójnika. To jest nie fair. To muszę barona ośbójnika atakować. No to atakujemy, zdobywamy te poziomy, Jezus Maria. Co mnie tam to obchodzi? Dawaj, na trzech chłopa, na dwóch chłopa. I tu też na dwóch, co mnie tam, raz się żyje, raz się korzysta. I tu jeszcze damy jednego, dawaj do maksa. Hopa. Rycerz Maria jeden, okej. I atak, dawaj, dawaj, nie przestawaj. Idź, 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 szybciej, idź, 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 szybciej, idź, idź. A jak zdobyć jeszcze jeden zamek?
Eee, no trochę jest trudno. Ja ci powiem. Musisz znaleźć coś w rodzaju osady wolnej. I na tej wolnej osadzie musisz się zaatakować.
A tu jest.
Nie, to jest ruiny to są. To będzie taka wolna osada i to nie wiem, będziesz miał e, takie pola będziesz miał jakby, nie? Coś takiego już. E, I będzie coś takiego. I że na przykład tam będziesz na tej wiosce zarabiał albo dużo kamienia a, i mało chleba na przykład, coś tak, albo na przykład dużo kamienia, ale mało, ma, dużo kamienia, średnio drewna i mało chleba.
A gdzie?
I to jest tak różnie. Zależy jaką zaatakujesz. Mm.
A to jak ją znaleźć?
Ja nie wiem. Jakoś tak musisz błądzić po mapie i znaleźć. I to nie wiem, ale warto tak robić, nie wiem, od trzydziestego poziomu?
Czemu?
Nie wiem, no, bo oni mają bardzo dobrą obronę.
Jakieś badziewne wioski?
Mhm. Takie no wolne. I ty po prostu, bo to co ty robisz, to ty jak atakujesz i wygrasz, to ty je okupujesz, a nie przejmujesz.
I pamiętam, że ja miałam warownię na poziom drugi kiedyś.
Tak, ja miałem na piąty chyba.
Myślasz. Już się nie wychwalaj. Kurczę.
Gospodarka, jak w Polsce, upadła.
Nie znasz się. Mur. Nie miałem ten, ten mur. O. Ten. Bo ja miałem...
Ja miałem ten lepszy. I mia miałem na pewno bramy na trzecim i oszczędzałem na czwarty.
Pamiętam, że ja trzy razy zrobiłem własny sojusz. Sobie to dwa.
No ale właśnie i te były. Klany też można zakładać, czy tam sojusze.
Tu, sojusz.
A sojusz, no tak. A ty możesz zakładać własne albo dołączać.
Tak, nie. O co tu chodzi?
Nie, bo jak jesteś w sojuszu, to cię mogę atakować. I to jest nie fair.
No bo jak są wojny sojuszu, to zdobywasz punkty, to rozwalając czyjeś wioskę. A wiesz, jak nie masz jednostek w bazie ustawionych, to mieszczuchy walczą?
Tu?
No. Znaczy jest tak, że masz jednostki na murach, nie? I
Tutaj nie ma.
są jednostki na murach. No dobrze, nie widać ich, tak? I jak y, przedrą się przez mury, na przykład tutaj w tym domku y, nie ma żadnych jednostek, to mieszczuchy walczą.
No tutaj ja to wiedziałem. No to ja to ja wiedziałem.
Tymi grabiami.
Ja myślałem, że chodzi o to, że yy, robię bunty.
Grabiami i łopatami walczą. A to no tak nie robią, ale pewnie jak y, dalej będziesz rządził, to na pewno zrobią.
To było fajniejsze. Misja. O! Nie będę zmarnować hajsu.
A i tak nie masz miejsca. Nie masz miejsca. Dołącz do sojuszu. Na trzecim poziomie. Bardzo ci się to opłaca.
Nie, jest chyba coś.
No to chcesz czy nie chcesz?
Nie, bo mam trzeci poziom. Jezus Maria.
No teraz tak...
siedemnaście minut nagrywam i nic nie zrobiłem. Oddaj chleb. Czy ty to rozumiesz?
No nie dziwię się.
Pewnie teraz powiedział, ale nuda ta seria. I też by...
Wyłączamy. Dajemy dislike'a, co jest normalne.
Cicho, bo ty się nie znasz i bądź. Bo zaraz naprawdę dadzą dislike'a i tak ma nie być. Ma tak nie być, słyszycie? Ma nie być dislike'a, ma być like.
Unlike chciałeś powiedzieć.
Like ma być, a nie żaden unlike. Ma być prawdziwy, najprawdziwszy like. A intra nie będzie, bo...
Taka, y, taka to jest taka y, pięść z takim y, jednym palcem w dole. To jest like, drogie dzieci.
Nie, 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 like to jest w górę. Ty sam jesteś dzieckiem, więc cicho bądź. Yy, wiecie, wi- słyszałam, że intro wam się nie spodobało, yy, dlatego...
Bo ci poziom.
Nie.
<laughs> Bo jest głupie.
Nie, bo yy, było w komentarzach, też możesz zobaczyć. Yy, intro się wam nie spodobało, dlatego intra nie będzie, żebyście mi nie hejtowali.
A wiesz, że specjalnie włączę?
Co?
Specjalnie włączę YouTube'a, żeby ci udowodnić, że nic ci nie napisał?
Napisali.
Tak? Jedna osoba? Nie?
Neymar. I mi załatwił lepsze intro od jakiegoś...
Kochamy, pozdrawiamy.
No. I to jest tak. Jak zrobić zarąbiste intro? Pisać na YouTubie Z W G.
Napi- Z dwa G. Ten, który robi, ten, który tutaj sam robi fany moment i, i intra.
Aha, no.
Yy, wpisać, że chcesz intro, tralalala, jakie sakie, i może ci zrobi.
Może. Jak dasz, jak dasz w łapę, to ci zrobi.
Pewnie za... Dam mu suba. Hmm, dwudr... Jezus, mi się... O! Mogę ulepszyć, a mnie nie stać.
No bo wiesz, bo gracze dzielą się na tych dobrych i na tych mniej dobrych. Ale ty jesteś po prostu fatalny.
Stracę tutaj jak mam. Ty w tą grę nawet nie grasz. O, mam, patrz co jest, widziałeś to?
Co? No, krainę zajmujesz. Tylko że możesz to od których chyba trzydziestego poziomu.
Nie, to może z osiemnastego.
A.
Ja też tak chcę. A wtedy tego nie było, wtedy tego nie było. Nie było!
No było, tylko że ty się nawet nie połapałeś.
Nie było ci, bo ja wiem, grałem w tą grę codziennie dwa razy dziennie. O, mam wiadomości jakieś. Ktoś mnie w- ten... Ktoś mi...
Lajknął.
Jakiś jestem Wojtek mnie w... Po, ten... Mi robią zwiady u mnie. Ja tak nie chcę, nie zgadzam się.
A jak teraz robią z wiady, to znaczy, że szykują się na atak. Tak nie jesteś silany ciągle.
Dobra, więc... dwadzieścia minut to będzie, to jest zbyt dużo na ten film.
Skończyłeś już?
No nie wiem, chyba tak, więc...
No dobra. Jak się podobało, zostawiajcie łapkę w dół. Eee, siema, to był e, Mario sto dwadzieścia, pa. Jaki ty tam guzika używa, żeby się włączyć?
Dobra, cicho bądź. Yy, więc lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie, komentujcie, jeśli się podobało, nie, nie zapomnij zostawić lajka. Yy,
<laughs> Dislike'a.
yy, cicho bądź.
Ale nic nie mówiłem.
Lajka i... Jeśli ktoś z was tutaj obecnych, przed monitorami, bo wiem, że ktoś taki jest, umie zrobić O P intro, podobne do tego, co ja teraz zrobiłem badziewnego, to niech zrobi i wyśle mi na maila.
Jakiego masz maila?
Mario sto dwadzieścia i ty małpa gmail kropka com.
Dobra. Eee, ile mi zapłacisz?
Ty to już wi-, to, to twoje dzieło to już widziałem, jest badziewne.
Wyszło, było lepsze niż twoje.
No wiem. Ale w sumie takie dobra, więc...
A był tańczący kot!
A u mnie było M L G M B A. Dobra, więc... Jeszcze raz powiem, lajkujcie, subskrybujcie.
Tańczący kot!
Cicho, cicho, teraz lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Jeśli się podobało, nie zapomnijcie zostawić lajka, udostępniajcie. Nara.